Dzień dobry wszystkim, cześć wam, cześć, to Jej Perfekcyjność. E, witajcie w moim codziennym J P na wirusa. Spotykamy się znowu, jak zwykle, na chwilkę tylko, żeby pogadać, zobaczyć co u was. E, widzę, że już coś tam piszecie, witacie się ze mną, także cześć wszystkim, macham do was. E, alleluja. E, nie wiem, czemu tak mi się skojarzyło, alleluja. Słuchajcie, więc e, kapusta już... <laughs> Pierwsze pytanie o kapustę. Wytłumaczę, o co chodzi tym, którzy nie byli wczoraj. Było wczoraj pytanie, co mogę zrobić z kapustą. Znaczy ja chciałem wiedzieć, co mogę zrobić z kapustą innego niż, niż na przykład gołąbki, czy, czy, czy zupa i tak dalej. I ostatecznie, słuchajcie, chyba padło na to, że prawdopodobnie zużyję ją do zrobienia tak zwanych steków z kapusty. Ja nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, ale rzeczywiście dostałem przepis bardzo fajny. Mam nadzieję, że go wykorzystam. Pokażę na pewno na moim Instagramie, jeżeli to zrobię. Nie dzisiaj, nie dzisiaj, może jutro się uda. Myślę, że tak, że jutro jest szansa na to, że zrobię jutro steki z kapusty. To jest pierwsza rzecz. Witacie się ze mną tam wszyscy, witam was serdecznie oczywiście. Pierwsza rzecz, o której zaczniemy, to oczywiście tradycyjna rzecz. Tradycyjna rzecz, słuchajcie, dzisiaj wyjątkowo mam dobrze zmrożoną, jak widać, prawda, buteleczkę. I dzisiaj nie będę tak bardzo się dzięki temu krzywić podczas picia e, tradycyjnego szocika na rozpoczęcie, na e, e, roztworzenie, roztworzenie e, e, dzisiejszego naszego spotkania. <laughs> Ktoś kupił kapustę. Bardzo dobrze, kupujcie kapustę, kapusta jest zdrowa. Słuchajcie, tak jak zdrowa jest wódeczka, bo wódeczka zabija, ja wiemy, wiruska. Wirusek jest zły, wódeczka jest dobra, jej perfekcyjność też jest dobra. Pijemy, słuchajcie, razem. Mam nadzieję, że też coś tam pijecie, więc na zdrowie. O! Uhu. Ale zimniutka, pyszna. Mm. Krzywię się, ale mówię, że pyszna, wiecie, jak to jest z tą wódeczką. Um, słuchajcie, więc moi drodzy, witajcie serdecznie. Dzisiaj jest piątek, to znaczy, że właściwie normalnie byśmy szli do klubów na imprezki. Ja tak dzisiaj też stwierdziłem, że założę boa, żeby było tak troszeczkę bardziej imprezowo, wiecie, żeby jednak troszeczkę nawiązać, nawiązać, prawda, do, <clears throat> do dnia tygodnia. Oj, jaka zimna jest, aż mnie trochę zaczyna boleć teraz przełyk od tego, ale nie szkodzi, przełyk moje nie takie rzeczy miał i dał radę, więc myślę sobie, że właśnie, <laughs> nawet nie wiecie, jakie rzeczy mój przełyk miał. Myślę sobie, że najgorszą rzeczą, znaczy najgorszą, najtrudniejszą rzeczą, z jaką musiał poradzić sobie mój przełyk, to jednak były niektóre bardzo duże penisy. Mówiąc krótko, bardzo duże penisy. W skrócie B D P. Ym, muszę dzisiaj powiedzieć po prostu, jaka dzisiaj była mega historia, co się dzisiaj wydarzyło, hit. Dzisiaj się umyłam, to jest pierwsza ważna informacja, prawda? Dziękuję, pozdrawiam wszystkich, którzy się myją. Po drugie, słuchajcie, chciałem powiedzieć, że byłam dzisiaj w sklepie. Żeby pójść do sklepu, oczywiście wziąłem tam torby, wszystko tam, wiadomo. Po pierwsze, kolejka do Biedronki, która mnie zabiła, ponieważ słuchajcie, od dziesiątej do dwunastej w Biedronce są tylko staruchy, to wiemy. Ale od trzynastej trzydzieści do czternastej trzydzieści Biedra jest nieczynna, bo jest przerwa tam taka techniczna, jakby, którą oni robią. <clears throat> Więc ja poszłam i okazało się, że trafiłam gdzieś tak około godziny dwunastej czterdzieści, czterdzieści pięć. Mówię, o, dam radę przed trzynastą trzydzieści. Ni chuja, była tak duża kolejka, słuchajcie, tak wielka kolejka była, tak długo, sta- ze dwadzieścia osób stało przed sklepem, więc tak sobie policzyłam, że oni wszyscy nie zdążą wejść, wyjść, zrobić zakupów, więc spierdoliłam, słuchajcie, stamtąd jak najszybciej poszłam po prostu do jakiegoś innego Carrefour Express niedaleko mnie, gdzie A, żadnych rękawiczek, B, teoretycznie sześć osób na sklepie, ale nikt tego nie pilnuje. Także słuchajcie, naprawdę nie, nie, nie ma problemu z zrobieniem zakupów. Ja to dzisiaj stwierdziłam. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, to jest bardzo ważna. Moja mama dzisiaj zwróciła mi na to uwagę, bo mówi, że była dzisiaj, e, widziała dzisiaj, jak policja sprawdzała ludzi, którzy e, kupują, e, któ- e, nie, że stali przed sklepem gdzieś w okolicy i dlatego jedna babka, która była w sklepie i kupowała wódeczkę, stwierdziła, że kupi ją e, też razem z innymi rzeczami, to znaczy razem z chlebem i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, bo okazuje się, że samej wódeczki kupować nie, nie można, bo to wtedy jest, nie jest to rzecz, e, jakby to powiedzieć, niezbędna do życia, tylko no zbędna, jak się okazuje, zdaniem niektórych. Nie wiem, kto tak uważa, ja nie tak nie uważam, nie zgadzam się z tym zdaniem. No ale generalnie policja ponoć za to, słuchajcie, przypierdala się do ludzi. O, sorry. Także uważajcie na to, jak kupujecie wódeczkę. Ja zawsze jak kupuję wódeczkę, to kupuję coś jeszcze. Na przykład pomidory. Zawsze pomidory, bo ja kocham pomidory. Także przez chwilę mi tutaj zniknęły wasze komentarze, ale już je widzę teraz, także co? Fajnie, że homoseksualista wspiera alkoholizm. No nie wiem, czy jakiś, może jakiś homoseksualista wspiera jakiś alkoholizm, nie wiem. E, poza tym nie wiem, jak można wspierać alkoholizm. Wspieranie choroby jest dosyć trudne. Wspieram grypę. Go grypa. E, to po pierwsze. Po drugie, słuchajcie dalej. Um, co się dzisiaj stało? Ta najważniejsza rzecz. Więc wracam z tymi zakupami. Normalnie jak człowiek, prawda, mam torby załadowane, torby, prawda, wyładowane dobrociami. Wódka oczywiście też była. Ta właśnie schłodzona. No i podchodzę do windy, a w windzie jest dzisiaj w moim bloku działa tylko jedna, bo są dwie, ale działa tylko jedna. No i słuchajcie, stoję, stoi przede mną jedna babka, ja tam wyjmuję te słuchawki, bo oczywiście słucham jakiejś muzyki, no i um, no i ona zaczyna wchodzić do windy i mówi do mnie, że nie, że ja nie wchodzę do windy. A ja mówię, ja chcę też jechać windą. Ona mówi, że nie, że nie ma takiej opcji, że ona ze mną nie będzie jechać windą, bo jest zakaz. A ja mówię, gdzie jest zakaz jeżdżenia windą więcej niż jedna osoba? Nie ma takiego zakazu, nigdzie nie ma takiego fizycznie zakazu. A ona mówi, że ona nie będzie ze mną jechać, że to jest jakiś skandal, że ja pojadę sobie następną. Ja mówię, no nie, nie, nie będę jechać następną, bo jest jedna winda, zanim ona pojedzie w górę, zjedzie na dół, później zjedzie znowu. Mówię, no nie ma takiej opcji w ogóle, wypierdalaj starucho. Aż tak nie powiedziałam, ale tak sobie pomyślałam, babka miała tam około czterdzieści, pięćdziesiąt, więc nie aż taka stara. No ale oczywiście ona mówi, że nie, ona w takiej sytuacji nie. Ja się więc tak jakby prze, obok niej, wiecie, jakby prze, prze, przemskłam. To nie jest takie łatwe, jak się ma, ma moją posturę, ale jakoś mi się udało. Przemskłam obok niej, weszłam, słuchajcie, do tej windy, a ona z kolei stanęła na zewnątrz i trzyma drzwi od windy nogą i mówi, tak, zaraz, to zobaczymy, zobaczymy. Wyciąga telefon, zaczyna coś tam, nie wiem, chciała gdzieś dzwonić chyba, nie wiem gdzie, niech dzwoni gdzie chce jakby. Ja sobie poczekam, ważne, żeby nie wchodziła, boli mnie kręgosłup, napierdala mnie, kurwa, wszystko, noszę ciężkie walizki, y, to walizki, mówię, torby, nie będę, kurwa, się denerwować. No więc słuchajcie, więc stoimy dalej, w sytuacja jest patowa, ja w windzie, ona trzyma nogę windą, nogę, nogą drzwi od windy, więc winda nie pojedzie. No i w którymś momencie ona do mnie mówi, e, mówi do mnie w którymś momencie, pan jako jeszcze jako mężczyzna To mógłby mnie jako kobietę przepuścić. Ja mówię, przepraszam, ja nie jestem mężczyzną. Ona tak na mnie patrzy, mówi, a kim pan jest? Ja mówię, jestem transem. Starym, grubym transem. Puściła te drzwi przerażona, powiedziała, o to niech pan jedzie. Także słuchajcie, w ten sposób właśnie okazuje się, że transfobia pozwoliła mi dzisiaj wygrać sprzeczkę ze starą babą. Woohoo! Bardzo mnie bawi, że jestem dumna z takich rzeczy. No ale, no ale tak, ale taka jest sytuacja, słuchajcie, wszyscy są nagle przerażeni koronawirusem. Ona oczywiście była w rękawiczkach, żeby nie było wątpliwości. Ja nie, ja to pierdolę. Najwyżej się zarażę, no trudno, no jakby, no po to, po to jestem zarejestrowana jako bezrobotna, żeby państwo płaciło za moje e, ubezpieczenie zdrowotne i niech mnie leczą. Także ja wyjechałem sobie oczywiście z tymi zakupami zadowolona, szczęśliwa i tak dalej. A swoją drogą, właśnie a propos, muszę się przyznać do jednej rzeczy. Zauważyłam, że siedzenie w domu mi nie służy. <laughs> To źle brzmi. W sensie nie służy mi w tym sensie, że um, po prostu boli mnie kręgosłup. Wyszłam dzisiaj, słuchajcie, wyszłam dzisiaj po prostu trochę się przespacerować, zaniosłam paczkę do paczkomatu, właśnie ten sklep zrobi- zaliczyć, musiałam dwa zresztą zaliczyć, bo jeden nie wyszedł i zauważyłam, że boli mnie kręgosłup podczas chodzenia. Po prostu tak się rozleniwiłam w ciągu ostatnich, nie wiem już ile to trwa, to nie wiem ile trwa w ogóle ta kwarantanna, nawet tego nie liczę, ale bez względu na to ile trwa, słuchajcie, tak się rozleniwił mój kręgosłup, że po prostu od samego chodzenia boli mnie kręgosłup. Także postanowiłam, postanowiłam, słuchajcie, że od jutra będę trochę w domu się rozciągać. Nie powiem, że ćwiczyć, bo to byłoby za dużo powiedziane, ale tak będę trochę coś robić, wiecie, takie jakieś tam, no wiem, zacznij ćwiczyć, Damian, no wiem, no właśnie muszę, coś zacznę robić, bo jednak stwierdziłem, że to już nie jest dobrze, bo ja tak w sumie to wiecie, poruszam się między, między łóżkiem, tutaj tym siedzeniem, gdzie teraz siedzę i kuchnią i to jakby jest jedyne, kładę się, słuchajcie, siadam albo stoję przy garach, także to są jedna z trzech rzeczy. E, joga. O, na pewno, ja i joga, kurwa. Jeszcze mam nogę założyć może, może za głowę. Jak mi jest, kurwa, niewygodnie założyć e, nogę na nogę, to dopiero za głowę, kurwa. Nie, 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 joga odpada, słuchajcie, nie ma żadnej jogi. Trzy tygodnie kwarantanna, o, trzy tygodnie, no to, no to już długo, no to ja muszę zdecydowanie, słuchajcie, trochę jest mi wstyd, kurwa. <laughs> Joga z J P jako live. Nie, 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 to nie przejdzie, słuchajcie, to na pewno, to na pewno nie przejdzie, bo to byłoby bardzo <laughs> żenujące. Na takim poziomie, wiecie, na takim poziomie, <laughs> miś yoga, słuchajcie, na takim poziomie po prostu byłoby to po prostu... O, taniec z Lady Gaga mogę robić, bo to możecie w to nie wierzyć, ale ja prawie codziennie w domu tańczę. Wiem, to głupio, <laughs> tak, no ale po prostu ja lubię skakać do muzyki. Czasami jak na przykład poniesie, zwłaszcza jak rano wypiję sobie, wiecie, tak prosecco moje poranne, yy, naga za głowę. Wypiję sobie, słuchajcie, prosecco poranne przy jakiejś dobrej muzyce, to później po prostu sobie skaczę, wiecie, bawię się świetnie. To tam jedna czy dwie piosenki, ale to jest zawsze już coś. To akurat mogę nadawać na żywo, to bym się nie wstydziła, bo to każdy tańczy, każdy orze jak może, tylko żebym dobrze wyglądał. Musiałabym się myć przed tym. Nie, to raczej odpada.
Czuję, że to odpada. E, dobra, to są takie, słuchajcie, z bieżących rzeczy. Powiedzcie, jak wy spędzacie ten dzień, co się u was dzieje, napiszcie coś. Bo, bo ja tutaj nie, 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 znaczy widzę wasze komentarze, ale widzę, że nie piszecie nic co u was, tylko komentujecie co u mnie. Ja wiem co u mnie, ale i u mnie jest fajnie. Generalnie nie narzekam. Jak zresztą widać, wygląda jak królowa amerykańska, kurwa. Pierdolić to wszystko. Jestem po prostu, wiecie, królową na włościach. A wy co, aerobik? Nie wiem, jaki wygląda aerobik chyba. Już nie robiłam tyle lat aerobiku, że już kurwa nie pamiętam. Śniadaniówka z J P. Powie- tak, program taki powinienem śniadaniowy prowadzić. Good Morning Poland. Ja bym wtedy, wiecie, witała was wszystkich Good Morning Poland. Łączymy się, wiecie, z Prokopem z Gorzowa, pozdrawiam też serdecznie. Pracuję, pracuję, pisze Slavik Boy. Siedzę w domu i tyle, pisze kto, Marcin, no tak, oczywiście. Marcin, nagie zdjęcie czekam. Ja zaraz idę, coś, co, czekajcie, bo dużo piszecie, nie widzę teraz. Ja zaraz idę na dach, Paulinka, nie wiem po co, ale dobrze. Pakuję się, bo w niedzielę do Warszawy wracam w końcu. O, dobrze, Maciek, wracaj. E, dawaj z rana codziennie J P i Lady Gaga, to byłoby zajebiste, to było bardzo zabawne. E, to jutro o dziewiątej, dzień dobry J P. Nie, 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 na to mnie nie namówicie. Lekcje w T V P, to bym mogła prowadzić totalnie. Słuchajcie, po pierwsze wydaje mi się, że ja, może nie, nie to, znaczy ja skończyłam szkołę zarówno moją przed liceum, jak i samo liceum z wyróżnieniem, jako tam najlepsza, tam prawda, o, coś tam. Natomiast y, to nawet nie o to chodzi, bo jakby materiał mogę się nauczyć, tylko chodzi o to, że myślę sobie, że ja bym poprowadziła te lekcje lepiej niż te nauczycielki. Biedne nauczycielki, które nie mają doświadczenia, to nie jest ich wina, broń Boże, żeby nie było, że ja teraz się wyżywam na nich, tylko rozumiem, że jakby są rzucone w taką rzeczywistość, muszą sobie radzić. <clears throat> No ale wiecie, no po prostu zamiast mówić dwa plus dwa, ile, ile to będzie dzieci, ile to będzie? Tak, słyszę was, cztery. Tak się nie mówi, jakby to jest bez sensu, wiecie jak się robi, no mówi się, mówi się, słuchajcie, no dwa plus dwa będzie oczywiście cztery, przecież wiecie to doskonale, wiecie jak to, ja bym to zrobiła lepiej, także to jest to. Lekcje dla T V P, kurwa totalnie, jeżeli nawet za pół darmo, albo nawet za darmo to zrobię, po prostu przynajmniej się poruszam trochę, kręgosłup nie będzie mnie boleć. Ktoś woził drzewo, proszę, nie wiem jak się wozi drzewo, ktoś wrócił z pracy, o kurier, Alex, jesteś kurierem, bardzo ci dziękuję, błogosławię tobie, bo ja dzisiaj wysyłałem paczki też kurierem, więc jesteś super osobą, bardzo, bardzo cię błogosławię. No tak, ja wiem, ja wiem, pozdrawiam z Poznania, rozmawiam z roślinami. Co? Rozmawiam, rozmawiam z roślinami? Twoja stara dołączyła do czatu? Nie. Yy, prosecco czy herbata ze zboczeńcem? A, taki poranny program. Prosecco czy herbata ze zboczeńcem? To byłoby dobre, ja widzę taką czołówkę już nawet, takie moje zdjęcia, jedno takie właśnie z herbatką, wiesz, takie yy, a drugie takie o, najebana J P. No yy, tak, wychowanie do życia w rodzinie. <laughs> Z J P, to byłabym dobra w tym akurat. One dostają dwieście pięćdziesiąt złotych. No to są groszowe oczywiście pieniądze. Ja mówię, ja mogłabym za darmo. Mogłabym naprawdę za darmo to robić. E, dobra, e, <laughs> bo słuchajcie, jest już dwanaście po, bardzo późno się zrobiło. Ja muszę tak, kilka rzeczy wam powiedzieć rzeczywiście, jak zwykle, tradycyjnie, żeby nie było, że coś pomijam, bo staram się nie pomijać. Po pierwsze, słuchajcie, w końcu przygotowałem coś, co miałem dawno przygotować, a o czym zapominałem cały czas, czyli coś, y, że to są osoby teraz, którym bardzo chciałabym podziękować, słuchajcie. To są osoby, które wspierają mnie na Patronite. Jak widzicie, jest ich trochę, jest ich trochę, ale nadal to nie jest wystarczająco. Znaczy, no nigdy nie będzie, wiecie jak to jest. Nigdy, nigdy za wiele. Więc ja was bardzo zachęcam do tego, słuchajcie, żebyście, jeżeli możecie w jakikolwiek sposób wesprzeć mnie na Patronite, to, to zróbcie to. To nie jest bardzo trudne tak naprawdę, bo wystarczy, słuchajcie, zadeklarować wpłatę jedną z tych, prawda, tutaj od dziesięciu do stu złotych I to się później już samo wszystko dzieje, naprawdę bez żadnego problemu. I tak naprawdę dzięki temu e, niewielkim nakładem z waszej strony, naprawdę niewielkim, możecie wesprzeć mnie, a ja oczywiście wam się odwdzięczę, odwdzięczę się wam na sto procent, bo ja mam przygotowane dla każdej osoby, która prawda coś tam mnie wspiera, coś, jakąś niespodziankę, jakieś nagrody, powiedzmy, jakieś, nie wiem jak to nazwać, gadżety różne, promocje i tak dalej. Także zachęcam was serdecznie do tego. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, oczywiście wesprzeć mnie możecie mnie też trochę tak jakby od razu dostając coś ode mnie, czyli po prostu robiąc zakupy w sklepie. O, muszę się tutaj tak, o, w sklepie jej perfekcyjność kropka p l. Nie mogę się tutaj zmieścić w tych, w tych. Mam za dużą głowę, kurwa. Miałem podejrzenie wodogłowia przy urodzeniu, to dlatego. Słuchajcie, różne rzeczy są. Są poduszki, są koszulki, kubki, torby, etui, plecaki, yy, nawet są śliniaczki, słuchajcie teraz. A z hasłem koronawirus, z hasłem koronawirus do świąt Wielkanocy przy zakupie przynajmniej, przynajmniej dwóch rzeczy macie piętnaście procent zniżki. Także korzystajcie z tego hasła koniecznie, piętnaście procent zniżki. No może to nie jest jakoś bardzo dużo, no ale słuchajcie, ale piętnaście procent to prawdopodobnie przynajmniej zwróci wam się tak, jakbyście po prostu mieli mieć yy, za darmo transport, yy, czy w sensie wysyłkę tego, więc zachęcam was do tego jak najbardziej. Mam do was pytanie, bardzo ważne. Pomogli, pomogliście mi wczoraj z kapustą. Yy, yy, przypominam, że nadal aktualne jest też to, że szukam drag queenki, która chciałaby ze mną nagrać coś fajnego. Yy, no, mam pewien pomysł i chciałabym coś, coś, coś zrobić, więc zachęcam, jeżeli byście to byli wy, albo znacie kogoś, kto by się do tego nadawał, to zachęcam serdecznie, żeby się te osoby zgłosiły do mnie, po prostu napiszcie wiadomość prywatną. Yy, zachęcam. Ale też druga rzecz, pytanie do was jest takie, czy w trakcie kwarantanny chcecie czytać książki? Ty, ty, osobiście ty, na przykład teraz do ciebie mówię, ty, zboczeńcu jeden, czy chcesz czytać książki w trakcie kwarantanny? Dlaczego o to pytam? Bo być może przygotuję dla was taką akcję, będziecie mieć dużą zniżkę, czterdzieści procent nawet na niektóre książki. O, i co wy na to? Czy na przykład byście chcieli skorzystać z takiej możliwości, żeby jakieś zajebiste książki, oczywiście takie bardzo, albo takie gejowskie, albo takie, które po prostu mi się bardzo podobają, żebyście mogli sobie poczytać. Co wy na to? Yy, Drag Kinga? Drag King też może być, Drag King też może być. Yy, także słuchajcie, no jeżeli chcecie, to ja was zachęcam serdecznie, yy, dajcie znać, yy, bo ja mam taki pomysł, co zrobić. No, taki mam pomysł trochę, no, no nieważne jaki, na razie wiecie, ja muszę wam trochę taką zajawkę tylko jakby zrobić, a później się okaże, co dalej yy, z tym się wydarzy. No właśnie, a co wydarzy się dalej? Na przykład jutro wydarzy się wirusowy YouTube Live, pewno to już wiecie i pewno mam nadzieję, że też czekacie tak jak ja na, na to spotkanie z Grubą, w sensie no ona musi do mnie przyjechać, więc na szczęście ja do niej nie muszę. Ale co to znaczy? To znaczy, że chcę wam pokazać, co się działo w minioną sobotę, jak prowadziłyśmy, jak prowadziłyśmy wirusowy YouTube Live. Także zobaczcie taką krótką zajawkę. A co sądzę o filmie trzysta sześćdziesiąt pięć dni? Nie widziałam, nie, nie zamierzam też oglądać. Także na chwilkę was zostawiam, słuchajcie. O, są, że chcemy czytać, dobrze. Zostawiam was na chwilkę z taką zajawką. Mam nadzieję, że to was zachęci do tego, żebyście jutro o dwudziestej do nas dołączyli i dołączyły. A to ja z Charlotte dokładnie sześć dni temu.
Gdybyś pisała autobiografię, jaki miałaby tytuł?
Napuchnięta szer. Nie, ja bym miała... <laughs> Znaczy, <coughs> no, wiesz co, ja bym miała, ja bym miała tak albo, albo, albo Natolińska, Natolińska, <laughs> daj mi powiedzieć!
O! A się uśmiała teraz. Nie mogę!
No, ej, wspomnienia na autobiografia napuchniętej szer.
Napuchnięta szer. O Boże! O Boże, to jest najlepsza rzecz, jaką wymyśliłaś dawno już. No mów dalej.
E, nie, bym miała chyba wspomnienia z Natolińskiej.
No ale na Natolińskiej mieszkasz tylko kilka lat, a twoje życie jest dłuższe.
No to, ale na Natolińskiej jakby odbywa się całe centrum, e, oprócz Meliny, oczywiście innych klubów, to jest to najbardziej chyba centralne centrum rozrywkowe L G B T w Warszawie po twojej Melinie.
Na pewno yy,
U mnie są, e, to jest na, na pewno, ja, na, na pewno mityczne aftery, to wszystko, ja nie wiem, jakby nazwała swoją e, biografię, albo bym, albo, albo Drag Queens, o, albo After u Charlotte.
mityczne aftery. Mityczne aftery. Jakie mam ładne usta.
No właśnie chujowo, no teraz lepiej, bo tak masz płaskie. No następne pytanie.
No właśnie, tak bawiłyśmy się tydzień temu, słuchajcie. Mam nadzieję, że, że wam się to podoba. Tak będziemy bawić się pewno też jutro. Także zapraszam was serdecznie o godzinie dwudziestej na mój, na mój kanał YouTube. YouTube. Link znajdziecie oczywiście na wydarzeniu, które jest na Facebooku, znajdziecie na mojej stronie, znajdziecie na Facebooku, wszędzie znajdziecie. Także to jest to. I wkrótce zapytam was też jeszcze w takiej ankiecie na moim Instagram, Instagram, czy chcielibyście, żeby odbyło się coś takiego jak Queer Open Stage Online? Bo jest taki pomysł, jest taka opcja. Wrzucę taką ankietę niedługo. Mam nadzieję, że dacie mi znać, co, jakie jest wasze zdanie, jak co o tym sądzicie. No i co? No słuchajcie, no skoro zbliża się koniec, bo już jest siedemnaście po, jak wariaci dzisiaj zagadaliście tutaj tymi komentarzami, ale to dobrze, bo przynajmniej widzę, że coś się dzieje u was. Co? Chcę czytać, tylko nie mam mi to kartek przekładać. Własnoręcznie, proszę, ręcznie można... Kto to napisał? Maciek, nie takie rzeczy robisz ręką, więc dasz sobie radę też z kartką, prawda? Proszę, proszę dać sobie radę. Proszę jakoś to zrobić. Słuchajcie, także ja na koniec, na pożegnanie z wami wypiję oczywiście szocika. Jeżeli macie coś, też wypijcie ze mną. Oczywiście, że tak, dlaczego nie? Można pić, trzeba zapijać wiruska. To będziemy zresztą robić jutro o dwudziestej. Teraz wypijam. Mm. Ech. Ech. I słuchajcie, tak, będą pytania do mnie, do Charlotte, będzie można zadawać. Słuchajcie, ja się z wami żegnam. Widzimy się tutaj w tym, w tym Instagram story. Widzimy się oczywiście e, pojutrze, a jutro o dwudziestej wirusowy YouTube Live z Charlotte. Zapraszam was serdecznie. Piszcie do mnie wiadomości prywatne, ja wszystko będę czytać, także pijcie, piszcie, pijcie śmiało. <laughs> Głodnemu chleb na myśli. Piszcie śmiało. Widzimy się jutro w wirusowym, pojutrze w J P na wirusa. Trzymajcie się, pozdrawiam, całuję, buziaczki. A, jeszcze tu muszę zrobić takie, przeklikać jedną rzecz, kurwa, o. Teraz będzie dobrze. Papa, buziaczki, trzymajcie się.